Przełom lat dwutysięcznych, boom na komputery osobiste albo Pegasusy, ewentualnie jeżeli kogoś było stać, to nawet na oryginalną konsolę. Ba, nie zapominajmy jeszcze o ludziach siedzących na Amigach, a może nawet i na Komodorkach. Kto z was nie pamięta słów, że od tego monitora to wam się tylko oczy popsują i jak to nas graczy prześladowała telewizja? Przecież w gry grają tylko i wyłącznie faceci, no bo dla dziewczyn to wiadomo, najwyżej to tam Simsy. Jak to się zmieniło i jak to wygląda teraz? Zaciekawiłem? No to zaczynajmy z odcinkiem. Siema, zacznijmy może od tego, jak to kiedyś gracze byli postrzegani. Oczywiście nie będę wam mówić o latach osiemdziesiątych, no bo najzwyczajniej w świecie mnie wtedy jeszcze na nim nie było. Skupmy się może na przełomie tysiącleci, ponieważ ja wtedy osobiście zacząłem swoją przygodę właśnie to z gamingiem. I niestety nie jestem w stanie sobie przypomnieć, na którym z tych dwóch sprzętów grałem jako pierwszy, czy to był P C mojego brata, czy to była moja własna konsola, czyli podróba Atari dwa tysiące sześćset. A jak już jesteśmy przy tym Atari, pamiętam jak dziś, że grając w salonie na tej podróbie w cokolwiek, to nie był dla nikogo problem, przecież telewizor nie jest szkodliwy, a godzinka czy dwie dziennie to jeszcze nie jest tak długo. Sprawa się zmieniła, kiedy ja miałem swojego pierwszego peceta. Wtedy małe ja siedziałem zamknięty w swoim pokoju, gdzie mogłem grać w co tylko chciałem i przede wszystkim ile tylko chciałem. I tutaj wkracza nasza piękna telewizja z informacjami o uzależnieniu dzieci od brutalnych gier komputerowych. Mimo tego, jak to dzisiaj głupio nie brzmi, ale większość z nas pamięta filmik, gdzie Tibia była, a my byliśmy...
Wirtualny narkotyk. Wirtualny killer.
I tak, cały czas padały te mocne słowa, przemoc, zabijanie, uzależnienie i to wszystko leciało w telewizji, a kto najczęściej wtedy oglądał telewizję? Zresztą nawet i teraz. Oglądały to osoby starsze, które najzwyczajniej w świecie z grami mogły mieć totalnie nic wspólnego. W ten oto sposób zaczęto przedstawiać grające dzieciaki jako bezmózgie zombie, które kręci tylko i wyłącznie przemoc i oczywiście zabijanie, a odróżnienie świata realnego od wirtualnego staje się dla nich problemem.
Cześć, jestem Julka i mam swój kanał na YouTubie Julka Serafine Sobieska, natomiast jeśli mnie kojarzycie, to możecie mnie kojarzyć bardziej z T V Gry i z gościnnych występów na To Znowu Oni oraz Gospodzie R P G. Przybywam tutaj, bo ten typ co gra chciał się dowiedzieć, jak wygląda bycie innym typem co gra z mojej perspektywy, czyli w tym przypadku typiarą co gra, z naciskiem na typiarą. Bo widzicie, myślę, że są różne cechy, które mogą mieć gracze. To jest w ogóle bardzo szerokie spektrum ludzi. I są takie trzy cechy, które odróżniają mnie od takiej docelowej grupy, którą widzimy, kiedy myślimy o graczach. I jest to to, że jestem młodym graczem, jest to to, że jestem, powiedzmy, na szybko roleplayowym graczem.
I to, że jestem dziewczyną graczem. Bo jak bardzo bym nie chciała, żeby to nie miało znaczenia, to jednak ma znaczenie w tym środowisku i trochę zmienia. I z tego, co rozumiem, to myślę, że ten typ, co gra, chciałby właśnie, żebym opowiedziała Wam trochę, jak to jest posiadać te różnice od tej większości. I może poopowiadajmy sobie, jak było kiedyś, a jak jest dziś, bo mimo tego, że okej, może nie jestem starym graczem, to widziałam różnice, które spotykały mnie, kiedy byłam mniejsza i wtedy to zdecydowanie nie było zbyt popularne zajęcie dla dziewczyn. Ja zaczęłam grać, kiedy miałam bardzo mało lat, dlatego że moi rodzice to wspierali. To tata mi pokazywał gry, mama ze mną grała, babcia też kiedyś mi kupiła grę, więc w domu absolutnie nie było to jakieś dziwne, nie różniło się to niczym na przykład od planszówek, ale w szkole, w szkole to już było takie, wiecie, mm, gry, tak, tak. Myślę, że puszczali mi to płazem, w sensie, że o, fajnie, fajnie, że grasz, chyba, dlatego że miałam mimo wszystko bardzo dobre oceny i to jakoś sprawiało, że nauczyciele nie patrzyli tak na to, o, to pewnie dlatego ma złe oceny, no bo nie mogli, bo to się z niczym nie łączyło. Natomiast faktycznie to em, zabrało mi też kontakty z dziewczynkami na początku i z chłopcami, paradoksalnie, dlatego że na początku wiadomo, żaden chłopiec nie spodziewał się, że to jest coś, o czym może ze mną porozmawiać. Natomiast jako że z dziewczynami trochę się wymijałyśmy, no to tak spędziłam sobie parę pierwszych lat y, społecznego <laughs> życia trochę sama. A potem wiadomo, właśnie bardziej kumplowałam się z chłopakami i wyglądało to bardzo krzywo, w sensie wyglądało to tak, jakbym e, faktycznie miała takie o, bo ja gram w gry, bo ja jestem inna, ale super. Nie było tak, natomiast bardzo łatwo było sobie stawiać plotki na ten temat. Dlatego bycie dziewczynką, która gra w gry w szkole, faktycznie nie jest czymś, co wspominam dobrze. Że o, Julka gra w gry tylko po to, żeby przypodobać się chłopakom. I kiedy się słyszy coś takiego o swoim największym hobby, najbardziej ukochanym zainteresowaniu i czymś, co naprawdę pomaga ci po szkole odciąć się trochę od rzeczywistości, to strasznie wali prosto w serce. To, że jestem dziewczyną, robiło różnicę.
Czasy gimnazjum i każdy z moich znajomych miał tylko jedno w głowie.
Tylko jedno w głowie mam.
Piłka. I to też niekoniecznie, no bo jednak na tym pierwszym miejscu zawsze był World of Warcraft. Czy kogokolwiek obchodziło wtedy, że na następny dzień mamy sprawdzian z matematyki albo że jest ładna pogoda na dworze? Oczywiście, że nie, przecież level sam się nie wbije, ale mając mega zgraną paczkę, czerpaliśmy przyjemność i frajdę z grania, która często była tłem do wspólnych rozmów.
Kiedy już byłam w liceum, to poznałam bardzo dużo dziewczyn, które dość szybko po prostu mówiły wprost, że tak, grają w gry i fajnie, ale po prostu nie udzielają się za bardzo, nie mówią o tym za dużo, przede wszystkim nie grają w gry wymagające połączenia z internetem, kontaktu z innymi graczami. Po prostu Wiedzą, jak jest i lepiej im jest się bawić samym w singlach i tak dalej. I to nie jest po prostu coś, czym tak emanują. Jest to normalne zainteresowanie jak każde inne. Nie chwalą się, ej, wiecie, że oglądam filmy? <laughs> Ej, wiecie, że czytam książki? Tylko jest to temat, który tak naturalnie czasem wypłynie w rozmowach yy, i właśnie okazuje się, że tak czasem sobie zagrają, natomiast yy, właśnie raczej prywatnie, dlatego że te internetowe środowiska zdecydowanie nie są dla nich.
U mnie wszystko się zmieniło w szkole średniej, gdzie WoW był w ogóle czymś takim totalnie niezrozumiałym dla nikogo. Ogólnie granie w gry było takie mało atrakcyjne. Co się wtedy liczyło najbardziej? Oczywiście alkohol tylko dla pełnoletnich, zabawy, imprezy, a bycie graczem było kojarzone z typowym piwniczakiem, z kimś, kto nie ma znajomych, no bo przecież non-stop gra w gry komputerowe. Z tego co ja osobiście kojarzę, że w tamtych latach pojawił się dosyć popularny mem Forever Alone i był tak mega utożsamiany właśnie to z byciem graczem.
Ten cały taki być może stereotyp o uwielbianych, adorowanych dziewczynach, które grają, on się nie bierze znikąd, okej? I nie będę ukrywać, że to nie było przyjemne momentami. W sensie w moim życiu zdarzały się osoby, które były bardzo skłonne na przykład dawać mi prezenty albo pomagać zupełnie bez powodu. Bez powodu. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. I to nie jest coś, co sprawiało, że myślałam sobie, o nie, jestem traktowana inaczej. Dobrze mi było. No nie będę ukrywać, kiedy dostajesz skina za darmo albo gra jest ci bardzo miło. <laughs> Nie, nie, nie masz takiego, o, nie chcę tego mieć, bo chciałabym, żeby było inaczej. Przekonanie to jest to, że dziewczyny są w gry gorsze. Co to w ogóle znaczy, że ktoś jest gorszy, nie gorszy, bo przecież gier jest pełno rodzajów, no ale nieważne, że są gorsze. I faktycznie jak tylko e, odezwiesz się dziewczęcym głosem e, czy coś takiego i słyszysz, że naprawdę człowiek zaczyna się zastanawiać, czy może to faktycznie przypadkiem nie jest prawda. I kiedy naprawdę kocha się granie, to jest bardzo trudne, żeby po prostu funkcjonować z tym dalej i nie zrażać się i nie bać się po prostu odpalać kolejną rundę, dlatego że naprawdę nawet jeśli się do tego przed samym sobą nie przyznaje, to gdzieś w głębi duszy te komentarze zostają. Może nie ze wszystkimi, ale naprawdę jest bardzo mało ludzi, którzy są w całości odporni na hejt i mam też wrażenie, że e, w ogóle łatwiej jest zapamiętać coś negatywnego, co się usłyszało, niż pozytywnego, przynajmniej z własnej perspektywy.
No proszę was, jak to dzisiaj głupio brzmi, że ktoś jest słaby w daną grę, w dany tytuł. No proszę was, jakie mamy dzisiaj urozmaicenie na rynku gier, od tytułów po same gatunki.
Wolisz wyścigi? Wolisz przygodówki? A może interesuje cię po prostu zwiedzanie świata? Proszę bardzo.
Na swoim przykładzie mogę podać, że sam no nie jestem fanem Souls-like'ów. Próbowałem podejść do pierwszego Dark Souls, no i cóż, odpadłem, no to nie jest na moje nerwy. To samo tyczy się Sekiro. Jasne, to dobry, ładnie wyglądający i przede wszystkim mega wymagający tytuł, ale czy fakt, że się poddałem, czyni mnie typem, co nie umie grać w gry?
Kto z was nie zna Roberta Lewandowskiego? Obstawiam, że osoba totalnie nieinteresująca się sportem będzie wiedziała, o kim właśnie mówię.
Ale czy Robert Lewandowski musi grać dobrze w koszykówkę i najważniejsze, czy musi być w nią najlepszy? No oczywiście, że nie. Jego targetem jest piłka nożna, jest ten dobry i tego się trzyma.
No nie, nie musi być najlepszy w każdym sporcie, no bo przecież on jest sportowcem i to samo tyczy się nas, graczy.
Dużo, dużo razy spotkałam się też z tym po dołączeniu do T V Gry. Dołączyłam, gdy miałam szesnaście lat i też miałam wtedy jeszcze wyższy głos, głos mi jeszcze szedł do góry, kiedy się stresowałam. Wiem, że było właśnie bardzo dużo negatywnych komentarzy a propos tego, że próbuję być na siłę urocza, ale były jakieś rzeczy w stylu, że właśnie ee, baba, haha. Naprawdę, tak proste rzeczy, jak po prostu haha baba, lol kobieta. To jest absurd, ale jakby wiem, że jest to część jakiegoś takiego absurdalnego humoru niektórych ludzi, natomiast to jest tak męczące dziadostwo. Chociaż chyba tacy ludzie są lepsi niż ci, którzy faktycznie wysilają się, żeby komentować, dlatego że o, o takim po prostu od razu człowiek sobie pomyśli, okej, jakie to jest głupie. <laughs> Natomiast są ludzie, którzy bardzo się starają. W sensie są ludzie, którzy tak nienawidzili tego, że e, to jest niepoważne, że ja tam, tam byłam w tym T V Gry, że, że to jest niepoważne w ogóle, że kto to jest, że jakaś dziewczynka z różowymi włosami, różowa królewna anonków, nie wiadomo co.
A jak to dzisiaj jest z tym szkalowaniem graczy? Pewnie wielu z was pamięta jeszcze PlayStation cztery, ba, nawet PlayStation cztery do dzisiaj u was w domu jest główną konsolą do grania.
Moim skromnym zdaniem teraz granie w gry stało się takim modnym bajerem, gdzie postawienie konsoli do gier w dużym salonie z dużym telewizorem jest odbierane jako takie bycie cool, że ta osoba jest taka fajna, no wiecie, o co mi chodzi. Tak naprawdę posiadanie konsoli stało się standardem tylko po to, by raz na, nie wiem, miesiąc odpalić Forzę i zrobić jeden wyścig.
A co z pecetem?
Ze zwyklaków i szaraków, gdzie często biała obudowa stawała się po latach totalnie żółta, doszliśmy do pięknych, białych, czarnych i kolorowych obudów z R G B, gdzie to, co mamy w środku, stało się czymś godnym do eksponowania.
Dzisiaj dobry pecet ma wyglądać, on ma wzbudzać podziw. Pytanie, po co?
Figurki, game roomy, specjalne ozdoby na ścianę, unikatowe klawiatury i wymieniać można by było długo, ale przecież to nie o to tutaj chodzi.
Jasne, mój P C, którego widzicie za moimi plecami, ma chyba wszędzie R G B. Klawiatura oczywiście też ma podświetlenie, czy nawet mysz, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby gra dawała mi satysfakcję, przyjemność i ten fun.
I jeśli chodzi o przyszłość, to mam wrażenie, że to idzie w dobrą stronę. Nie wiem, ile to potrwa, pewnie jeszcze długo, żeby y, gracz zrównał się z graczką, żeby po prostu gracz był graczem. Nieważne, nieważne jakiej płci. Tak samo jak nieważne ze względu na to, w jakie gry gra, albo ile ma lat, albo nie wiem co. Nie chodzi o to, żeby nagle wszyscy grali na siłę, ale po prostu o to, żeby nikt nie musiał się zastanawiać nad tym, czy to jest, yy, czy to będzie dziwne, że ktoś się przyzna, że hej, lubię grać w gry, czy to zostanie odebrane jako atencyjne. Po prostu, żeby grać. To, to by była taka bardzo miła przyszłość. I myślę, że po prostu jedną z dróg, które można obrać, jakby trzeba o tym mówić. Nie można siedzieć cicho, żeby nie denerwować tych ludzi, bo myślę, że musimy wiedzieć, że to wciąż jest problem, żeby w jakiś sposób go rozwiązać.
I może na tym skończmy, że to, co się powinno liczyć, to nie stereotypy. Nie to, czy jesteś dobry w dany tytuł, czy, nie wiem, masa R G B, a twój fun, twoja radość płynąca właśnie z gamingu. Jak to Julka ładnie powiedziała, gry to rozrywka, tak samo jak czytanie książek, oglądanie filmów, czy nawet spacer po górach ze swoim psem.
Każdy człowiek jest inny, więc relaks i odpoczynek każdy z nas może definiować po prostu inaczej. Nie szkalujmy kobiet graczy, no bo one tak samo jak my faceci chcą tylko pograć i miło spędzić czas. A to, że lubisz inne tytuły, no bo jesteś takim starym koniem jak ja, nie oznacza, że młodsze pokolenie nie ma racji, bo ma inny target gamingowy.
Ja mam osobiście nadzieję, że granice między Game Girl a Game Boyem, mimo tego jak to głupio nie brzmi, naprawdę się zatrą, no bo to przecież nie ma znaczenia.
Tak samo jak jeszcze kiedyś, teraz już rzadko, ale traktowano granie w gry jako rozrywkę tylko i wyłącznie dla dzieci.
A z jakimi to wy stereotypami się spotkaliście? Może ciągle walczycie z obalaniem jakiegoś mitu na temat graczy, a może nigdy nie dostaliście żadnego hejtu od innych graczy? Piszcie śmiało, bo jak zawsze komentarze należą do was. Pragnę was jeszcze zaprosić na społecznościówki Julki, jak i jej kanał na YouTubie. Linki macie, znajdziecie w opisie. Natomiast na dzisiaj to już wszystko.
Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas.
Trzymajcie się do następnego i cześć!